Witam was serdecznie, moi kochani widzowie. Przepraszam, że nie było filmów przez półtora tygodnia, chyba coś w tym stylu. No sorry, po prostu życie, szkoła itd. You know, chyba you know, znaczy nie wiem, czy wiecie, ale mam szkołę. Dzisiaj gramy w Fall Guysy, bo chcieliście więcej Fall Guysów, przynajmniej tak pisaliście w komentarzach. I dzisiaj zagramy sobie w Fall Guysy, ale będziemy musieli ciągle skakać, czyli będę musiał spamić Wixa na padzie od PlayStation 4. Więc jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. Oczywiście motywuje mnie to do dalszego nagrywania. Oczywiście jak chcecie więcej filmów, to piszcie. No i co, my lecimy, let's go. Tylko oczywiście skinem Gorgola, nie jakiegoś kunia głupiego. Dobra, let's go, pierwsza mapka. W ogóle było ostatnio chyba parę dni temu, kiedy ja to nagrywam, był jakiś update. Właśnie dodali takie coś, co tutaj stoi. I generalnie było parę, że pozmieniali rzeczy na mapach, na przykład na Seesaw szczególnie to jest widoczne. Ale no co, my na razie lecimy i trzeba będzie skakać. Dobra, let's go. Po prostu to musi wyglądać tak, ale ja bym poczekał sobie, aż tu mi ktoś w drzwi wbije. Okej, tutaj lecimy. Mogę się tak rzucać oczywiście, to chyba nie jest żaden problem jednak. Boże, puśćcie mnie. No nie, upadam, dobra. Ja oczywiście będę zapominał, przepraszam, jak coś o tym, że muszę skakać ciągle, bo to nie jest takie, nie mam tego w nawyku. Dobra, let's go. Te drzwi będą dobre, jak nic mówię. Kurde, dobra, let's go. Jestem ostatni. <laughs> Chyba odpadnę od razu, ale no trudny jest ten challenge, powiem wam. I dobra, nie, jeszcze się może przebije. Ej, no czemu on mi tak zanurkował, skoro ja nic nie klikłem? Dobra, let's go. Czekajcie, teraz tak. Teraz na młota. Bóg! 26! Ale mnie wywaliło! Wow! Ej, to jest OP. To zostało dodane i to jest OP. Ale łatwo. Właśnie, zapomniałem, w ogóle odcinków nie było też dlatego, że byłem chory przez weekend ostatni. Nie ten, co teraz wy to widzicie, tylko poprzedni. Dlatego też nie było. You know, okej. Nie bijcie, dobra, ogarniacie. Rollout, okej. Tutaj chyba nie powinno być jednak problemu z tym skakaniem ciągłym, bo myślę, że przeżyję ze skakaniem ciągłym na tej mapce. Właśnie, muszę pamiętać, że tu mogę skakać po prostu w miejscu. Nie pomyślałem o tym, ale to jest... Dobra, ale bym stąd jednak wyskoczył. Boże, możesz się nie wywalać, mój piękny skinie. Dobra, chwila, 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 chwila. Mogę tu przejść, dziękuję. Tutaj jest przejście. Nie, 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 nie. Dobra. Na tej mapie w ogóle dużo się pozmieniało. Te wszystkie śmigiełka kręcą się w ogóle w drugą stronę od update'a, co był tego. Więc teraz, a nie, teraz nie widzicie, nie? Ale dobra. Tak jest, uwierzcie mi. Zobaczymy, jak będzie na tej mapie. Może być ciężko. Dobra, let's go. Kurde no! Wow, ale robię! Dobra, chwila. I tu zrobimy tak po prostu. Niech mnie to odepchnie tam w dal. Dziękuję. Proszę, żeby też mnie to odepchnęło. Daj. Dobra, dzięki. Przepraszam, że tutaj trochę cheatuję, bo tak chwilę nie robię tego, ale sorry. No i inaczej się nie da, no nie, to nie widzicie, poskoczę więcej. Kurde. A, dobra. Skacz, małpko, skacz.
No nie, nie, no. No kurde, ale głupi ten challenge.
O Jezu! Wbijcie na kanał Neft, bo Gorgol nie promował.
Ała! Nie, bo Gorgol to dobry je, małpa. I on nie próbuje syfu. Ja muszę, Nefcie kochany, ja muszę, to mam challenge, bo muszę skakać. To jest Mission Impossible. Muszę spamić.
Nazwisko Fall Guys, ale skacze dużo szybciej.
To nie ma sensu. I tak to przejdę jeszcze, zobacz.
Pochwalili się nowym zakupem małpki.
Nie wiem, ja po prostu pójdę.
No przecież kupiłeś małpę.
No to przecież do tego nie gram, nie? Uuu.
Czy słaby?
Dobra, walić to ten challenge. Nie.
Kwadrat.
Żeby się nie upokarzać. Kurde, mogę? Nie. Okej, jeszcze raz ta sama mapa. Teraz na 100% ugram, mówię wam. Dobra, pa. Pa mnie. Pa. Jestem pierwszy. No nie, nie wywalaj się, Boże! No nie! No kurde, możesz mnie nie blokować. Dobra, po prostu będę dużo skakał, ale będę się starał jednak, żeby to przejść, co? Bo inaczej nie widzę tego jednak. Dobra. Nie, nie tak, nie tak. A dobra, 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 nie było. Ale widzicie, te śmigiełka się kręcą w inną stronę. Ja znowu przegrywa udaję. Ała, głupia małpa. No małpy są mądrzejsze od wiewiórek na pewno, ale nie te w tej grze. Ej, dobra, tutaj jest git. No tu już można łatwo lecieć, patrzcie. Ej, nie było tych młotów przed chwilą, co nie? To dali je tak. Nice, wiecie co? Walić to, idę tam. Ja już się nie bawię, koledzy. I koleżanki. Nie, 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 nie. Dobra, o, ale fart. Dobra, nice, mam checkpointa. To już łatwo. Jeszcze raz jumpuj, jumpuj, gorgol, gorgol, gol, dobra. I teraz łatwo, dobra. Nie, chwila, chwila, nie, sorry, sorry, nie, nie, nie ma bata, ja zaraz cię... Nie, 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 przejdź to. Dziękuję. Przepraszam, że trochę cheatuję w tym challenge'u, ale inaczej nie ma wyjścia, bo to jest ciężki challenge. W sumie kogo to obchodzi, czy cheatuję, czy nie. <laughs> Dobra, zobaczmy teraz, jaka będzie mapka. Dizzy Heights. To jest możliwe do zrobienia. Trudne, aczkolwiek możliwe. Wow, dodali te kule tam. Ej, dobra. Wow, ale skille! Ej, dobra, tu jestem dobry. Widzicie. Małpa Gorgol jest dobry. Oj nie. O, ale się przycisnąłem. Dobra, patrzcie, jak jumpie. Nie, dodali te kule, tego nie było. Ała, niech mnie nie spycha. Nie, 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 muszę tu skakać, muszę skakać. Pamiętaj, skacz, nie, ale nie wywalać, tylko skacz. To są dwie inne rzeczy, głupio małpo, nie. Co za triki, Boże! Ej, w sumie nie wyszło tak źle. <laughs> Dobra, już skaczę, przepraszam. Zapomnij. Nie, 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 sorry, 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 nie. Tu nie wejdę na górę, <laughs> sorry. Dobra, dobra, tu mogę skakać, why not? Tak o mogę. Dobra, nie.
Eliminated. Ci powiedzą. Dobra, więc ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli się wam spodobał, klasycznie proszę żebrańsko o subskrypcję, łapeczkę w górę. Dobijamy 300 subów, albo to już jest, kiedy to oglądacie, nie wiem. Ale powiem wam jeszcze, że na 500 subów będzie Q&A, więc warto zasubskrybować dla tych, co teraz to oglądają i nie subują, to subujcie. Naprawdę warto, bo nie przegapicie więcej tego typu filmów. I dzwoneczek, proszę, dzwoneczek. Powiadomienia. Choć to YouTube i tak nie daje często, ale cóż, dobra, nieważne. No i dobra, widzicie teraz w prawym górnym i lewym górnym rogu mój kanał i kanał Nefta. Nie subujcie go jednak. Wiem, że to mój brat, ale nie subujcie go, zasubujcie mnie. Widzicie też inne filmy po prawej stronie i po lewej stronie. Wbijcie, zobaczcie. A teraz ja dziękuję wam. Siemka!